Wedle życzenia. Chciałeś, żebym włączył kamerę, proszę bardzo. A powiedz, jak żeśmy to jedzenie zdobyli, bo to ciekawa historia jest, o której ty teraz jesz.
Nie my, tylko ja akurat sobie stało. Idąc do sklepu, no stało sobie, ktoś po prostu zostawił.
Ale byłem z tobą wtedy, no. To tak jakby my.
Nie wiem, czy ludzie to robią specjalnie, czy mają tak dużo pieniędzy. Rozdają pieniądze przez zostawianie w Niemczech jedzenia. No jest to niespotykane.
I to było nieruszone.
Nieruszone nowe kanapki.
Świeżutkie.
Świeżutkie.
I smaczne.
Tak, tak. Ja znam wiele przypadków takich, gdzie co zostawiane jest jedzenie. Dlatego, że ludzie nie chcą lub chcą komuś pomóc. Świadomie, niepoświadomie, nie wiem, robią to chyba rytualnie.
A wytłumacz mi, dlaczego ja tego nie zauważyłem, a ty to zauważyłeś. Ja nawet nie zauważyłem, jak ty to bierzesz. Po prostu zobaczyłem, że masz jedzenie w ręku, a byłem cały czas przy tobie i cały czas patrzyłem na ciebie.
Jacku, każdy ma supermoce. Ja się nadaję do tego, ty się nadajesz do tego. Ty widzisz to, czego ja nie widzę, ja widzę to, czego ty nie widzisz.
A może ciebie życie tego nauczyło?
Fakultet następny, życie. Życie na... Wiedza, jakim jest na przykład wiedza. Poczekaj, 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 wydobędę to. Życiowa wiedza to jest następny jakiś tam z magistrów. Wiedzowa życia to jest znajdujesz się w tej sytuacji i wiesz, co masz robić. Przez całe życie się uczysz. Od małego, przez rodziców, którzy ci wpajają jakieś zasady, przez twoje towarzystwo, z jakim się zadajesz, nasiąkasz przez książki, przez filmy, przez internet w tych czasach, przez ogół sytuacji. Masz sytuację taką i wiesz, jak się zastosować. Masz też szkolenie wojskowe, życiowe, pedagogiczne, rodzinne,
Studia jakieś tam, albo szkoły.
jakieś studia, tak, wiesz, jak się opiekować dzieckiem, no nie wiem, jak prowadzić samochód. Każdy etap w życiu jest ważny. Nie wolno ignorować, tak? Słucham cię.
No właśnie zastanawialiśmy się, zanim włączyłem kamerę, ile ty możesz powiedzieć o sobie. Co ty możesz powiedzieć o sobie? Czy ty przed czymś uciekasz? Ty mówisz, jeżeli mogę zacytować, nie jestem poszukiwany, a jestem poszkodowany. Tak mówisz.
To ja poszukuję.
Ty poszukujesz.
Ja poszukuję, wiesz czego? Fajnego życia. A co jest fajne życie? To to, co dla ciebie jest fajne. To, co potrzebujesz. Bezdomność nic nie ma fajnego. Tu nic nie ma fajnego.
Cały czas mówimy o Dolce Vita, tak? Słodkie życie. Raz jest słodko, raz jest gorzko, tak? To nie ma cały czas jest pięknie i różowo. Na to trzeba całymi latami pracować. Wiedzieć, jak się zachować. Żeby ktoś cię dopuścił do słodkiego życia Dolce Vity, to musisz spełniać warunki, jak we wszystkim. Lotnicze pogotowie ratunkowe. Z Polski przyleciało mnie, oni już wiedzieli.
To po ciebie.
<laughs> Słucham ciebie.
Janek, powiedz mi, czy ty uciekasz przed czymś z Polski?
Wiesz, co jest najgorsze? To nie tylko w Polsce. Ludzka głupota. Przed tym człowiek normalny, który uważa się czasami za normalnego, bo w każdym człowieku jest pierwiastek szaleństwa, ucieka przed głupotą. Głupota zabija. Wiesz, głupi jesteś, za chwilę jesteś kaleką lub masz wypadek, coś, wiesz, coś się stało przed głupotą. Nie bądź głupi w życiu. Umiej się zachować.
Powiedziałeś wcześniej, że byłeś kierowcą tira, to już wiemy, ale ty, rozumiem, też
No. Nie lubię tego. No.
obracałeś dużymi sumami,
Co to znaczy duże? Co to znaczy? Przepraszam, wiecie dlaczego mnie dusi? <clears throat> Bo to jest ostre. Przepyszne, ale ostre. No, no. Co znaczy suma? Dla ciebie może być to duża, dla mnie może być mała, a dla kogoś może być to nic.
ale ja ci to wytłumaczę bardzo prosto. Te sumy były na tyle duże, że nie musiałbyś siedzieć pod mostem nad rzeką Isar w Monachium. A jednak siedzisz tutaj. I pytanie jest, co się takiego stało w twoim życiu, że mimo tego, że pracowałeś, że robiłeś różne rzeczy, że twój koń był dosyć wysoki, nagle siedzisz na kamieniu pod wiaduktem.
Słuchaj, życie jest czasem jak kula śniegowa. Ona...
A wiesz, jak się ta dzielnica nazywa za moimi plecami? Au! Nazywa się Au.
Czyli boli cię coś?
No właśnie, czy ciebie boli to, co się stało w twoim życiu?
Au, boli czy nie boli? Nie, dla mnie to jest przygoda. Przygoda, w której tak można się odnaleźć, tak? Musisz to zrozumieć, tą sytuację. W jaki stopniu no jestem winny, tak? Wracajmy do tematu. Życie jest jak kula śniegowa. Jak zacznie toczyć, ciężko ją bardzo zatrzymać. Tak jak tsunami, czy w górach co jest? Co jest w górach? Śnieg.
Lawina. Avalanche.
Zatrzymaj. No nie dasz rady. To jest skupisko wielu sytuacji. A ludzie nie tylko mają Dolce Vita, czasem w życiu są lawiny. Nie tylko jestem ja na świecie.
Przez twoje życie taka lawina przeszła?
Tak, i wiem, dlaczego tak się stało. Ja mam w tym jakiś udział, ale nie do końca się z tym zgadzam, że no, to ciężko to zrozumieć. Ja mam w tym udział, w tej lawinie, tak jak samo jak narciarz, no fajnie, słońce świeci, no zjeżdżam, tak? Ale za mną może być lawina. <laughs> Nie przewidziałem czegoś, nie przewidziałem, chociaż słyszałem, że sytuacja może taka się wydarzyć, jak narciarz w górach. On wie, że lawiny schodzą, jest słońce świeci, a se zjadę ze stoku takiego, takiego, a zrobię to, a może mi się uda, a może mi się nie uda. Czasami ludziom się nie udaje.
I tobie się nie udało.
Udało się, żyję, czyli przetrwałem, więc to jest przygoda, śmieję się z tego.
Hmm?
Udało się przeżyć.
Czy to, co miałeś, da się odbudować?
Słuchaj, mój jeden z przyjaciół mówi, nigdy nie przyzwyczajaj się do rzeczy materialnych. I to jest prawda, bo jak się przyzwyczaisz, jest takie powiedzenie. Wiesz, ile osób umarło przez swoją głupotę, bo jest, wiesz, jaka głupota? Nagle jest wypadek na przykład. I wracasz po coś, na przykład tonie statek. Masz piękny złoty zegarek, masz kartę kredytową i wiesz o tym, że od tego zależy życie, od tego zegarka czy twojego dokumentów i wracasz do kajuty, a już kajutę i statek zalewa woda. Jak wrócisz po ten zegarek, który jest tylko rzeczą materialną, to możesz już nie wrócić na powierzchnię, bo może cię zalać. Wiesz, o co chodzi? Jest takie coś.
A mimo to ludzie wracają.
Tak, wracają po to, że myślą, że to jest ważne, a nie, życie jest ważne. Nie przyzwyczajaj się do przedmiotów.
Tak chciałem powiedzieć, czy to znaczy, że my jesteśmy zależni od rzeczy materialnych, że dla nas one są ważniejsze niż to, co przeżywamy?
To zależy, kto powiedział ci, przekazał wiadomość. Jeżeli szanujesz kogoś, kto przekazał ci dużo wiadomości, uważasz, kto dla ciebie był ważną postacią i powiedział to dosadnie, to słowo, które wcześniej słyszałeś lub później to usłyszysz, pamiętasz do końca życia o tym, co ktoś powiedział dla ciebie ten ważny, bo w tej chwili był, w tym momencie był dla ciebie ważnym człowiekiem. Rozumiesz?
Janek, mniejsza o szczegóły, ale czy ty czułeś, że ta lawina się zbliża? Czy ty czułeś, że spadasz z konia?
Nie, nie, nie.
Czy ty czułeś, że to się stanie?
Co to znaczy spaść z konia? No z konia, z konia. No nie wchodzi się na konia po to, żeby spać. Wchodzi się na konia, żeby poznać konia.
No, często się wchodzi na wysokiego konia, a potem się z niego długo spada, bo daleko do ziemi. Więc czy ty wiedziałeś, że ten kataklizm w twoim życiu nadejdzie?
Czy mogłeś się przygotować na to? Na nadejście kataklizmu? Czy mogłeś sobie rozłożyć poduszki wokół siebie, materace?
Czasem sytuacja nie sprzyja, nie masz systemów obronnych, coś wysiada, no ta lawina przygniata cię. Nie wiadomo, o co chodzi. To jest skomplikowana sytuacja.
Mhm.
Przygotować się. Ja jestem jasnowidzem. Ja nie wiedziałem, gdzie... Słuchaj, jestem w tym miejscu, żyję, tak? <laughs> Rok temu byłem w innym miejscu, 3 lata temu w innym miejscu, 10 lat temu w innym miejscu. Tego się nie przewidzi, tak? Nie jesteś jasnowidzem, nie wiesz, co się spotka jutro. Nie możesz przygotować się na jutro. Możesz tylko zachować się w ten sposób i w ten, aby przeżyć. Jeżeli nie masz instynktu przed jakiego?
Przetrwania.
Przetrwania, no to nie przetrwasz. To jest wiedza, a to, czy tam lawina była, no dobra, no. Czyli przygotowałem się, ponieważ przetrwałem. A co zrobiłem, to nie wiem. Instynkt samozachowawczy, tak? Wiedziałem, co zrobić w tym momencie i to. Chłonąc wiedzę przez całe życie, wiedziałem to i to i to.
Jaki ty masz nastrój?
W tej chwili bardzo fajnie, bardzo się fajnie czuję. Nie mam wahania nastroju. Wahania są nastroju wtedy, gdy masz naprawdę jakąś dużą depresję, a
A ty masz depresję?
nie.
Mimo tego, że straciłeś tak wiele.
Co straciłem? Co to znaczy stracić?
Rzeczy materialne.
Słuchaj,
Rzeczy materialne straciłeś.
wracamy do rzeczy materialne się nie liczą. Co to znaczy stracić? Wiesz, materialność. To jest... Rzeczy przychodzą, odchodzą. Ludzie przychodzą, odchodzą w twoim życiu. Najgorsze to stracić swoją godność.
Czy ty potrafisz znaleźć sens w dalszym życiu?
Oczywiście każdy powinien mieć A, B, C plan. Nie wyszedł. Później masz D, E, F, G, H i dalej.
Do skutku. No ja tak mam.
Tak, oczywiście, każdy. Takie głupie powiedzenie jest, trzeba było się uczyć. O, to czasem boli ludzi, tych, którzy się nie uczyli, to strasznie boli. Uczyłem się i ja się uczę całe życie.
Wytłumacz mi w takim razie inną rzecz. Wtedy, kiedy przyszedł na to czas, ruszyłeś w świat i ruszyłeś akurat do Niemiec. To troszeczkę tak wygląda, jakbyś miał to przygotowane, przewidziane, bo ruszyłeś w to miejsce, gdzie jest najłatwiej przeżyć.
Ja sam nie wiedziałem do końca, że tu jest taki raj, nie raj, to nie jest raj. To jest chwilówka. To możesz chwilowo tutaj być, kotwica, żeby spokojnie wydobyć się z tego wszystkiego. Z tego, co mnie ci wciąga, tak? Znaczy sztormy, tak? Można to nazwać sztorm, tak? Wichry, tak? Zawsze, w życiu jest zawsze czasem słońce, czasem deszcz, przepraszam.
Też mi się plącze język. <laughs> Klimat może.
Woda z rzeki Izar.
No nie wiem o co. Tak, Jacku, więc przeczekać burzę, słońce zawsze wyjdzie.
To, która się tak pieni bardzo.
Wszystko, prawda wyjdzie na jaw. Jest takie coś. Jeżeli jesteś dobrym, to dobrze. Będzie dobrze. Słucham cię.
Tak, chodzi mi o to, czy w tym czasie, kiedy zaczęła się ta twoja podróż przez życie albo przez Niemcy, czy miałeś takie bardzo ciężkie sytuacje, takie momenty, kiedy psychika nie dawała sobie rady?
Nie. Psychika jest po to, żeby odcinała tę złe sytuację. Ona się w sytuacjach zagrożenia życiowych uruchamiają ci się wszystkie zmysły przetrwania. I sobie, jeżeli chcesz żyć, to przetrwasz. Wiesz, co robić.
A jaki był najtrudniejszy moment w tej twojej podróży?
17, 20, 15, 27 godzin bez jedzenia, bez picia, jest takie coś.
Okej.
Ale musisz przetrwać.
I co wtedy robiłeś, żeby przetrwać?
Myślałem o Dolce Vita.
No ale to tym się nie napoisz. Pragnienie musisz zaspokoić wodą.
No dobrze, trzeba było przeczekać. Wiedziałem, tylko trzeba przeczekać.
I jak w końcu tę wodę zdobyłeś, na którą czekałeś 17 godzin? Jak ją zdobyłeś?
Nie no, Jacku, no jak zdobyłem? Normalnie wiedziałem, że tam jest woda. Idziesz do oaza, tak? Jest takie coś. Nie, no nie, co za pytanie. No jak normalnie, idziesz, idziesz.
Bo z kubeczka nie korzystałeś.
Czyli mówisz,
O żebrze.
nie, to jest poniżające dla mnie. No.
Czyli zbierałeś fanty?
W Polsce tego się nie da.
Nie, tutaj, już w Niemczech, od Görlitz.
Te fanty. Zamknijmy tam bezdomność już. Jacku, no fanty kojarzą się z łatwym
Zarobkiem.
zarobkiem, czy to jest...
Ale symbolicznym. 2, 3 euro, 5 euro. To jest to, co możesz zarobić na fantach.
Tak.
Ciężko pracując.
Do 5 euro to ciężko dojść, 6 to trzeba naprawdę się nachodzić, a zdrowie jest ważniejsze, tak? Co?
Dobrze.
Bezdomność. W każdym kraju jest inna bezdomność. Szanujmy tą, jaką mamy. I jak najszybciej, słuchajcie, wychodźcie z bezdomności, bo to jest tylko stan umysłu, który można naprawić. Nas nie dogoniat.
Dzięki, Janek, za rozmowę.
Heja.